Czy jest sens oferować darmową konsultację jako architekt lub projektant wnętrz? Moim zdaniem tak, no bo jaka jest inna alternatywa? Wysyłanie oferty na maila? Wszyscy wiemy, jak to się kończy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nawet nie odpisze, nie podziękuje, a na pewno nie podpisze z tobą umowy. A na takiej konsultacji masz coś, czego nie daje żadna oferta, czyli kontakt z drugim człowiekiem. Możesz zadać klientowi pytanie, poznać jego potrzeby i przedstawić odpowiednie rozwiązanie. Klient poczuje się zaopiekowany, nabierze do ciebie zaufania i poczuje, że ty naprawdę chcesz mu pomóc. No i teraz możesz pomyśleć coś na zasadzie, że a co jeśli poświęcę klientowi godzinę lub dwie, a on nie kupi? No i odpowiedź może być zaskakująco prosta, ale to jest normalne. W sprzedaży nigdy nie pozyskasz dziesięciu klientów na dziesięć rozmów. Ale jeżeli dzięki konsultacjom zamiast jednego klienta na sto wysłanych ofert będziesz mieć jednego klienta na pięć czy dziesięć takich konsultacji, to różnica jest ogromna. Więc wniosek jest prosty. Chcesz sprzedawać więcej? Przestań wysyłać oferty na maila. No i zacznij oczywiście proponować darmowe konsultacje. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, dlaczego darmowa konsultacja tak dobrze działa oraz jak ją przeprowadzić, to zostaw komentarz konsultacja, a wyślę ci link do darmowego kursu, w którym to wszystko wyjaśniam.